Witam na dzisiejszym egzaminie. Ja jestem waszym egzaminatorem, czyli Maciej, jak sami dobrze wiecie, i poprowadzę was egzamin. To nieźle.
E, możemy zaczynać, trochę mi się śpieszy.
Dodam jeszcze tylko, że na wypełnienie egzaminu macie sześćdziesiąt minut i ściąganie nie jest opłacalne, bo wszyscy macie in, inne arkusze. No to tyle w temacie. Czas start. Od teraz.
Proszę, oddaję zatem.
Dzięki. dziesięć minut macie jeszcze. Zastanowię się nad pytaniem jednym. Które? Największą wyporność posiada woda. C. Destylowana. A ktoś się w ogóle topił w destylowanej wodzie? Tak, pytam tylko. Uruchom wyobraźnię zatem. Już bardziej nie mogę. No i jak było?
E, nie bolało. To ja już lecę. A, jeszcze jedno. Jakby ktoś chciał, zapraszam dzisiaj wieczorem do bawu. Otwarte będzie.
Kończymy, kończymy. Ostatnia minuta. Już? Mogę zabierać? E, wydaje mi się, że chyba tak. Maciek, a co by się stało, gdybym nie zaliczył tego testu? No to się poduczysz i napiszesz od nowa. Proste. Jak to powtarzała moja nauczycielka od angielskiego w liceum. No to cześć w takim razie. Cześć.
Hej.
Cześć Magda.
Widzę, że samochód już po renowacji.
No, żebyś wiedziała. I teraz takie znajdź różnicę. A wiadomo co z tą Skanią?
Za niedługo powinniśmy ją dostać, nie wiem tylko za ile.
Bo to z funduszy unijnych, nie?
Tak, możliwe, że nawet w tym miesiącu ją odbierzemy.
To fajnie. A co z renówką zrobimy?
Renówka prawdopodobnie zostanie, ale nie wiem. Yy, pytajcie szefa o to. Mi się troszeczkę śpieszy, więc żegnam was panowie, a was proszę, żebyście zapakowali sprzęt.
Słyszałeś? Pokój sprzęt. Barmanka, jak tam życie?
Jakoś leci, no takie życie na tej wsi, tak.
W takim razie bimber weź, to nie miasto, ale wieś.
<laughs> Powinno być na odwrót, ale wiesz.
Nie wiem.
Nie wiesz, że stawiasz kolejkę?
E, no to lecimy, dajesz, szefowo tutaj, o.
A.
Ta, Maciek jak zwykle kole zamówił. Szkoda, że nie whisky z kolą, ale nie będę wnikać. A tam, tradycja. Tradycja, kurde, co to jest za tradycja?
O, chwila. Wychodzimy, panowie, wezwanie jest.
Jak wrócimy, stawiam kolejkę.
Pan zgłaszał?
I tak, ja tu sąsiad jestem.
A gdzie właściciel?
Nie otwiera, ale samochód stoi. Cholera wie, może jest w środku.
Może jakiś kontakt?
Nie wiem, on tu na weekendy przyjeżdża, ale też nie zawsze.
Dobra, dzięki. Karetka naokoło, wjazd na działki, znajdziecie nas. Maciek, wchodzić do środka.
Straż pożarna, proszę otworzyć mieszkanie. Wyważamy, daj haligana. Poszło, wchodzimy, zakładaj maskę.
Magda, masz źródło ognia. Norek, sprawdź, czy w tamtych pomieszczeniach nikt się nie znajduje. Magda, zgłoś się.
Zgłaszam się. Namierzyliście pożar?
Tak. Słuchaj, zadymienie wynikło z tego, że ktoś zostawił na patelni przysmażony bigos.
Powtórz, co zostawił?
Przysmażony bigos. Stąd to zadymienie całe.
Powtórz jeszcze raz. Nie zrozumiałam.
Taka potrawa, bigos to. W garnku zostawił ktoś. Stąd to zadymienie.
Namierzyliście właściciela mieszkania?
Wszystkie pokoje przeszukane, nikogo nie znalazłem. Przeszukałeś dokładnie? Tak. Nikogo nie znalazłem. Powiadam Magdę, niech odwoła karetkę. Magda, odwołaj karetkę. Mieszkania nikogo nie ma i sytuacja opanowana. Wychodzimy.
Właśnie przyjechali. Cześć.
Cześć. Są poszkodowani?
Wiesz, co miałam wam właśnie odwołać, bo nie ma żadnych osób poszkodowanych. Lekkie zadymienie w mieszkaniu, bo ktoś potrawę zostawił, ale tak to nie ma.
Aha, więc to tak. Dobra, Romek, zwijam się, nic tu po nas. E, co się tutaj dzieje? Co się tu stało?
Pan jest właścicielem?
Tak, ale co wy robicie na mojej posesji? Poszedłem tylko po zakupy.
Bigos coś panu mówi?
Zostawiłem go w garnku.
Na włączonym palniku oczywiście. Spowodował pan tym samym zadymienie mieszkania i sąsiad musiał interweniować.
Ale jak to się stało? Pół godziny mnie nie było.
Trzeba było myśleć wcześniej. Dobra, chłopaki, zwijam się.
To niezły żeś pan Bigos zrobił.
No i jak? Motopompa działa?
Wszystko działa, jest dobrze.
Ha, to najważniejsze.
Maciek, Maciek, poczekaj. Zanim odjedziesz, chciałbym z tobą porozmawiać. Słyszałem, że nie pasują terminy. No poniekąd tak, no bo wie pan, w jakiej jestem sytuacji teraz. Tak, i doskonale ciebie rozumiem. Ale na szczęście Marek ciebie zastąpi, więc się nie przejmuj się. Życzę powodzenia i żeby sprawa się jakoś umorzyła. Bo ty tam na jak długo jedziesz do tych Klockowic? Jutro postaram się być na miejscu. No to zobaczenia. O której stawił się pan w jednostce? O ósmej rano mamy przekazywanie zmiany. O której stawił się pan w jednostce? Za piętnaście. Kiedy był wyjazd do zdarzenia? O ósmej rano tego samego dnia podczas zdawania służby dostaliśmy zgłoszenie na akcję. Od kogo otrzymał pan informację zagrożenia wybuchem? Nie otrzymałem takiej informacji. W takim razie czego pan szukał w magazynie? Człowieka. Szukaliśmy człowieka. A kto wydał rozkaz wejścia? Klerykowski. Brygadier Konrad Klerykowski. Jeszcze kapitan. Ale już niedługo. Imponująca kariera, muszę przyznać. O której dostał pan rozkaz opuszczenia magazynu? Nie dostałem takiego rozkazu. A dlaczego nie posłuchał pan rozkazu? Bo nie słyszałem tego rozkazu. To dziwne, bo radio działało. Tak, działało, ale po akcji. Wie pan, że niesubordynacja może stanowić zagrożenie. Powtarzam, nie słyszałem rozkazu, ponieważ nie działało mi radio. Mhm. A czy poszkodowany prosił pana o pomoc? Tak, prosił. Wiedział, że samemu nie dam rady go wyciągnąć. Rywalizowaliście. Klerykowski to dobry fachowiec. Mówię o poszkodowanym. Kacprze Bartoszewskim. Słucham? On też był rozpatrywany jako kandydat na wyjazd do Nowego Jorku. Nie wiedział pan o tym? To dziwne. W takim razie co mi się zarzuca? Musimy ustalić, czy przyczynił się pan do spowodowania wypadku, czy ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Artykuł sto pięćdziesiąty szósty Kodeksu Karnego. Grozi panu dziesięć lat pozbawienia wolności. Może trzy. Jak dowiedzie pan, że działa pan nieumyślnie. Chyba nie będę dodawać, jakie to będzie miało konsekwencje dla pana kariery.
Halo?
Halo, Dorota?
Tak?
Cześć, Maciek z tej strony.
No cześć Maciek, dawno się nie słyszeliśmy.
Tak, yy, słuchaj, bo ty teraz w klocuszkach siedzisz, no nie?
Tak, a co się stało?
Tak, mam sprawę do rozpatrzenia i liczę, że mi w tym pomożesz.
A w czym mogę ci pomóc?
Możliwe, że o tym już słyszałaś. Yy, o pożarze magazynu z zeszłego miesiąca. W Klockowicach.
Nie, akurat o tym nie słyszałam.
W takim razie muszę ci opowiadać wszystko od początku. Niby mówią, że złamałem artykuł sto pięćdziesiąty szósty kodeksu karnego. Będę miał prawdopodobnie rozprawę w sądzie. Szukam adwokata.
Kurde, no to nie za fajna historia. Wiesz, mimo że jestem radcą prawnym, to znam tam paru adwokatów, ale tylko i wyłącznie z klocuszek.
A byłaby taka możliwość, gdyby przyjechali do e, Klockowic?
Wiesz co, no nie wiem, no będziemy myśleć. Ale powiem ci, że żeś mnie zaskoczył tą informacją. Dobra Maciek, będziemy myśleć w wolnym czasie, okej?
Dobra, Dorota, to co? Dzwonimy się jeszcze, nie?
No, na pewno. Dobra, to trzymaj się.
No cześć.
A co pan taki samotny siedzi? Coś się stało?
Los życia, młody człowieku.
Ja cię chyba skądś znam. Czy ty nie jesteś przypadkiem ten youtuber o straży pożarnej, co robi te filmy o klockach?
Oczywiście, że tak. To ja.
Kurczę, ale fajnie, zawsze marzyłem ciebie spotkać.
W takim razie siadaj, pogadamy.
<laughs> O właśnie, zapomniałem się przedstawić. Igor jestem.
Maciej, to moje prawdziwe imię.
Twój nick nawet na to wskazuje. To kiedy kolejny vlog y, ze straży pożarnej? Bo wiesz, bo ja to wielki fan.
Aż mi się sprawa sądowa przetoczy.
Masz rozprawę? A co się stało?
Dużo by mówić. Oglądasz wiadomości?
No, od czasu do czasu, no ale nie często, nie?
To na pewno obył ci się uszy pożar magazynu w tamtym miesiącu.
No, możliwe, że coś słyszałem.
To w tej akcji uczestniczył również mój kolega strażak. Można powiedzieć, że taki oddany przyjaciel. Walczy teraz o życie w szpitalu.
No, to przykra historia.
Nie, nie przykra, ale straszna. Niby wszyscy mówią, że to ja jestem winny. A ja go próbowałem tylko ostrzec, ale on mnie nie posłuchał. Mało tego, radio nie działało mi podczas akcji. Wyobrażasz to sobie?
A, na pewno straciłem zaufanie do wszystkich wkoło.
Hmm, aczkolwiek powiem ci jedno. Nigdy nie stracę zaufania do Boga.
Co? Do jakiego Boga? O co ci chodzi?
Bo gdyby nie opatrzność Jezusa, nie byłoby mnie tutaj.
Wierzę, że Bóg cię przysłał do mnie, żebyś ty mnie pocieszył.
Nie, nie sądzę. Przyszedłem tylko pogadać.
Nie? No to uważaj. Czy dostrzegasz w swoim życiu działalność Boga?
Naprawdę nie wiem. Na co dzień to niezauważalne.
Myślę, że jak się poświęca więcej czasu na modlitwę i uwielbienie, to się dostrzega działalność Bożą.
No, to możliwe.
A no widzisz, a ja często rozmawiam z ludźmi o Bogu i ich ewangelizuję. Poczuję się przez to powołany.
To chyba bardzo go kochasz.
Szalenie. Bóg jest dobry.
Wow, nigdy w życiu nie spotkałem jeszcze takiej osoby.
Igor, czuję, że w tobie jest bardzo dużo miłości.
To dla mnie wielki zaszczyt poznać pana.
Dziękuję, każdy mi to mówi. Mi też jest bardzo miło, że mogę ciebie spotkać, Igor. To co? Do widzenia, żegnamy się. Do widzenia, Igor, z Bogiem.
Czekam na kolejnego vlogaska straży. Będę oglądał. Jesteś super, Maciek, nie zmieniaj się.
Dzięki, Igor. Do zobaczenia, cześć.